Jakaś ostatnia, jest jedna jedyna.
Cześć, witajcie, witam Was w Kiku i chcę Wam pokazać ładne stroje.
Jedna jedyna. Aha, bo jeszcze na dole są jakieś majtuchy. Dobra, nie zauważyłam tych na dole. A, tu są, dobra, faktycznie super.
Mhm. I tutaj też jakieś jedne przyplątane, bo nie wiem, jaki rozmiar pani potrzebuje.
No, jakiś taki, dobra, dziękuję.
Proszę, mogłaby je tam pani też zwiesić.
Jasne, położę.
Dzięki.
Czyli wszystko jasne, dobra. Ale tego nie można wymienić, nie?
Proszę?
Bielizny nie można wymienić, nie? W sensie...
Można.
Tak? Jakby tam rozmiar nie odpowiadał.
Mhm. Mhm. Metki nie urywać.
No, tak tylko w sumie, żeby nie... Alko.
I tutaj jest cały strój za 45. Taki zestaw. Tutaj pani pokazywała też stroje. I mamy też takie ładne majteczki, które mi się podobają. Taki róż. <clears throat> O, gdzie jest cena? 15 zł. A biustonosz 24 chyba. Mhm. I tak to się prezentuje. I tu kolejny kostium za 45. I mamy też taki czerwony. I tu taki czarny. I coś ładnego w groszki.
Do wykorzystania.
O, za 20 zł. Taki biustonosz. I tutaj mamy taki biustonosz
Jak ma pani tam on jest ważny,
za 20 zł. I kochani, było trochę zamieszania, bo pani też sobie szukała rzeczy. Kochani, zapraszam Was do polubienia mojego kanału, ponieważ 90% moich widzów ogląda mój kanał, a nie subskrybuje. Więc teraz mam do Was prośbę, żebyście zasubskrybowali mój kanał. Będzie mi bardzo miło. I będę wiedzieć, czy no, takie filmy Wam się podobają, czy je kręcić. 15 zł. Są to takie zakupy na żywo ze mną.
A ten różowy z samym pani widziała?
Takie na żywo, jak wyglądają. Ten jest ładny biustonosz, taki różowy.
Ten różowy ten sam?
Tak bym panią widziała.
Mam taki jeden właśnie.
Ja nie, bo ja to bym wyglądała, jakbym miała ciążę w nim.
O, za 20.
Góra jest ta, co tutaj pani trzymie.
I taki zielony.
I są do tego takie majtusie z
Aha, takie majty.
O.
wysokim stanem.
Fajne.
I to nie jest drogie, bo są po 15?
No, tak jak te.
No, 15 i
No.
O, właśnie ładne, takie 15
15.
Tylko zaś nie ma cycki.
majteczki.
Do tego.
Jest z push-upkiem.
A, muszę przemyśleć, idę szybko. Nie, jeszcze nie czas.
No, ładnie by pani wygląda.
Ładny bardzo, taki róż.
Ja tego ani nie naciągam, bo...
Taki jaskrawy róż strój, kochani. Więc no, jest zainteresowanie strojami. A jeszcze Wam chcę pokazać takie tuniki.
Taki jeden strój, ale niczej się nie
I kochani, zobaczymy jaka cena. I cena 30 zł, więc to bardzo dobra cena za tunikę. I jest jeszcze czarna. Kochani, zostawcie uśmiech, serduszko, jak nie macie czasu, a jak macie czas, to zostawcie jakiś komentarz.
No to ona jak się nam pokazała.
O, tak to się prezentuje, więc tych stroi jest dużo. Jeszcze tutaj jest coś w paseczki. I fajny jest krój tego biustonosza.
Biodra mi
On powiększa tak biust optycznie, taki krój. I jaka cena? 15 zł, więc bardzo dobra cena też. <clears throat> Ale nie widzę majtek do niego. A jest czarny też, słuchajcie. No to super. Bo ja sobie może czarny takie wezmę. Bo jest bardzo fajny. O, taki. 15 zł. One powiększają optycznie biust. I dobra cena, powiem wam. O. No i jest taki właśnie w zieleń, ale ja wolę takie klasyczne stroje w czarne. O, i tak to się prezentuje. Ten jaskrawy róż też mi się podoba. Bardzo. I tutaj mamy takie duże rozmiary. I cena 60 zł całego stroju. Bardzo fajnie zrobiony. Tak tu zawiązywany. I tu jest duża rozmiarówka, patrzcie. Jest jeszcze bordowy. I kochani, mamy też stroje jednoczęściowe. Ale to są takie ala sukienki, ala stroje. To mi to nie interesuje. Czekajcie. Tu mam jeszcze takie szlafroczki. Jestem ciekawa, jaka cena. I to L przez XL. I cena 45 zł. O. I taka sukienka letnia.
Dla pani kupon rabatowy
30 zł.
proszę bardzo. 2 zł 3 grosze.
I taka rozmiarówka. Jest tego dużo.
No wcześniej mogła mi pani coś zapłacić, ale tak to nie mogę.
I fajna taka bluzeczka w kropeczki złote.
Dziękuję bardzo.
Duży rozmiar za 20 zł. O. I jeszcze biała. I tak to się prezentuje. Mamy kolejną fajną, taką zakładaną w granatowe kwiatuszki. I cena 20 zł.
Paragonu pani nie bierze, bo też było nie tak ze spodenkami małe, za duże, jednak się nie spodobały.
Proszę ślicznie.
I kolejna ładna bluzeczka. Takie brylanciki u góry, taka mgiełka za 20 zł. I jeszcze taka turkusie. I kochani, coś pięknego.
Chyba wydzielało za niedługo. Oj! Bo ja z tej zabawki nie ściągnęłam, żeby...
Arizona Dream. Taka sukienka. Bardzo ładna. Jaka cena? 30 zł. Bardzo ładna. Jest to bawełna.
Jakbyśmy jeszcze gdzieś poszły, to... Proszę bardzo.
Taka bawełna.
Dziękujemy. Dziękuję. Zapraszam panią.
I kochani, idę dalej. Jeszcze Wam pokażę taką bluzeczkę za 35, taki jasny róż, też na lato. Tak. I coś takiego w kwiaty żywego. Odcięte w pasie z taką falbanką, czarne. I cena 34 zł. Tu ma gumeczki i taki fajny print.
49,99, proszę.
I tak to fajnie wygląda. Ale widzicie, fajne stroje są bardzo. I chcę Wam pokazać fajne podkoszulki jeszcze. I zaraz taka zieleń z takim złotem. I zobaczymy, jaka cena. Cena 24 zł. I teraz coś takiego w paseczki fajnego. Taka bluzeczka na długi rękaw. Tutaj z tyłu dłuższa, z takimi brylancikami. I cena 35 zł. Kochani, jeżeli ten film Wam się podobał, wiecie co zrobić. Subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia. Cześć.